Korepetytor maturalny, film numer 20, miesiąc pierwszy, tydzień czwarty. O czym dowiemy się w tym filmie? To stężenie procentowe, stężenie molowe, gęstość, projektowanie doświadczenia, aby przygotować konkretne roztwory. Stężenie procentowe. Określa ono, ile części masowych danej substancji znajduje się w 100 częściach masowych roztworu. Stężenie procentowe podajemy w procentach. Tutaj mamy pokazany wzór na wyliczenie stężenia procentowego, gdzie C% to stężenie procentowe, MS to jest masa substancji, MR to masa roztworu i wymnażamy wszystko razy 100. Co musimy pamiętać? To jest to, że masa roztworu to jest masa substancji plus masa rozpuszczalnika. Często tym rozpuszczalnikiem jest woda. Następnie przejdziemy do stężenia molowego. Stężenie molowe wyraża stosunek liczby moli danej substancji do objętości mieszaniny. Wynik stężenia molowego podajemy w molach na decymetr sześcienny. Mamy wzór stężenie molowe to jest liczba moli, czyli N, i V to objętość. Objętość przeliczamy często na decymetry sześcienne, ponieważ stężenie molowe wyrażamy w molach na decymetr sześcienny. Gęstość to stosunek masy danej substancji do objętości, którą ona zajmuje. Możemy to zapisać wzorem, czyli że D, gęstość, to masa przez objętość. Jednostką, którą najczęściej spotykamy przy gęstości i do której dążymy w zadaniach obliczeniowych, to gram na centymetr sześcienny. Do sporządzania roztworów o określonym stężeniu potrzebować będziemy konkretnego sprzętu. Jaki sprzęt możemy użyć? Zlewka. Zlewka to po prostu duże naczynie. Przyda nam się waga laboratoryjna po to, żeby odmierzyć masy składników. Pipeta to jest takie urządzenie, w którym wkraplamy odmierzoną ilość i to jest bardzo ważne, że płynnej substancji. Cylinder miarowy odmierza nam konkretną objętość cieczy. Łyżeczka. Łyżeczką nakładamy odmierzoną ilość, ale stałej substancji. Oraz probówka. Probówka jest mniejsza niż zlewka.
Mamy ponownie pokazane wzory na wyliczanie gęstości, na wyliczenie liczby moli. Liczba moli to jest masa substancji zadaniowa przez masę molową substancji. Stężenie procentowe. Mamy ponownie, że masa roztworu to masa substancji plus masa wody. Jak wyliczyć stężenie procentowe? Masa substancji razy 100% przez masa roztworu i ponownie stężenie molowe to jest liczba moli przez objętość. Bardzo ważne jest w zadaniach przeliczanie stężenia molowego na stężenie procentowe i odwrotnie. Te wzory są ważne, żeby je zapamiętać. I na co musimy uważać? Że przy przeliczaniu stężeń ze stężenia molowego na stężenie procentowe, ze stężenia molowego na stężenie procentowe, musimy gęstość wyrazić w gramach na decymetr sześcienny. To jest bardzo ważne. Musimy o tym pamiętać. Druga rzecz, o której musimy pamiętać, to jest to, że nie zawsze w zadaniu podają nam gęstość wody i to ty musisz pamiętać, że gęstość wody to jest 1 gram na centymetr sześcienny. Przejdziemy teraz do zadań. Poniżej podano gęstości różnych substancji. Mamy tabelkę, substancję, a po prawej gęstość wyrażona w gramach na centymetr sześcienny. Które z wymienionych poniżej przedmiotów utoną w naczyniu wypełnionym rtęcią, a które będą pływały po wodzie. Mamy wymienione żelazny gwóźdź, kostkę lodu, kawałek drewna bukowego i złoty pierścionek. Jak zrobić takie zadanie? Musimy pamiętać o tym, zaczniemy sobie od naczynia z rtęcią, że jeżeli dany przedmiot będzie miał gęstość większą niż gęstość rtęci, a gęstość rtęci mamy podaną w tabeli i jest ona równa 13,6 grama na centymetr sześcienny, czyli wszystko, co będzie więcej niż 13,6 grama na centymetr sześcienny, to te przedmioty toną. Sprawdźmy. Jedynie większe od 13,6 w tej tabeli to 19,3. Złoto. Tutaj mamy podany złoty pierścionek. To znaczy, że ten złoty pierścionek w naczyniu z rtęcią będzie tonąć.
Jeżeli dany przedmiot będzie miał gęstość mniejszą niż gęstość rtęci, czyli mniej niż 13,6 grama na centymetr sześcienny, to taki przedmiot będzie nam pływać po powierzchni. Popatrzmy na tabelę. Woda destylowana, rtęć mamy podaną, lód. Lód ma mniejszą gęstość, czyli kostka lodu będzie pływać po powierzchni. Złoto miało większą gęstość i ono tonęło, czyli złoty pierścionek tonie. Żelazo 7,9 to jest mniej niż 13,6, dlatego on będzie pływał po powierzchni. Żelazny gwóźdź pływa, a także kawałek drewna bukowego, ponieważ on też ma mniejszą gęstość niż 13,6. Rozwiązanie z wodą jest w sposób bardzo analogiczny. Jedyne, co musimy pamiętać, to jest to, że gęstość wody, mamy podaną wodę destylowaną, to 1 gram na centymetr sześcienny. Czyli ponownie, wszystko, co ma większą gęstość niż 1, będzie tonąć. Dlatego, jeżeli mamy żelazny gwóźdź, sprawdzamy żelazo 7,9. On nie będzie pływał po wodzie, czyli dajemy minusik, bo on tonie. Kostka lodu. Kostka lodu 0,9 jest mniej niż 1, czyli będzie pływać po powierzchni. Kawałek drewna bukowego 0,7 to jest mniej niż 1, czyli on to również będzie pływać po wodzie, a złoty pierścionek 19,3 ma znacznie większą gęstość, dlatego będzie tonąć, dlatego dajemy minusik. Zadanie. Zaprojektuj doświadczenie pozwalające otrzymać roztwór wodorotlenku litu. W tym celu podaj schemat doświadczenia. Schemat doświadczenia. Musimy sobie to wyobrazić, jakbyśmy byli teraz w laboratorium i musieli sporządzić właśnie roztwór wodorotlenku litu. Weźmiemy do tego probówkę, czyli rysujemy probówkę. Wodorotlenek litu. Żeby go otrzymać, potrzebujemy lit i wodę. Lit to ciało stałe, dlatego zaznaczamy na dnie probówki, możemy to zaznaczyć właśnie kuleczkami, że to jest ciało stałe i wiemy, że to jest lit. Dodajemy wodę, czyli zaznaczamy strzałką, że do probówki dodajemy wodę. Potrzebny sprzęt i szkło. Potrzebujemy przede wszystkim probówkę. Potrzebujemy pipetę, bo za pomocą pipety będziemy nakładać wodę. Łyżeczka, dlatego że za pomocą łyżeczki możemy na dno probówki wsadzić lit, bo lit to ciało stałe. I bagietka, ponieważ bagietką umożliwi nam to mieszanie zawartości probówki. Wpisujemy odczynniki chemiczne, czyli lit i woda.
Zadanie obliczeniowe. 750 gram znajdowało się w pojemniku o objętości 250 cm3. Oblicz gęstość tej substancji. Co musimy wiedzieć? Że wzór na gęstość to masa roztworu przez objętość wyrażona w gramach na centymetr sześcienny. Masa roztworu, która była w pojemniku, to 750 gram, a nasza objętość to 250 cm3. Podstawiamy do wzoru 750 jako masę roztworu przez 250 razy, czyli nasza objętość, i wychodzi nam gęstość 3 gramy na centymetr sześcienny. Czyli gęstość w tym zadaniu to jest 3 gramy na centymetr sześcienny. Zadanie. Oblicz objętość, jeżeli masa roztworu wynosi 550 gram, a gęstość wynosi 110 gram na centymetr sześcienny. Ponownie musimy sobie zapisać wzór gęstości, że to jest masa roztworu przez objętość. Mamy podaną masę roztworu, którą zapisujemy 550 gram. Mamy podaną gęstość 110 gram na centymetr sześcienny. Potrzebujemy obliczyć objętość. W tym celu musimy przekształcić wzór. Jak to robimy? To jest masa roztworu przez objętość. Mnożymy razy V, D razy V to masa roztworu. Teraz chcę wyliczyć, ile to jest V, dlatego stojące obok D, czyli nasza gęstość, dzielę przez to. Podzielić na D, czyli V, nasza objętość, to masa roztworu przez gęstość. I podstawiamy do wzoru. Masa roztworu 550, nasza gęstość 110, czyli nasza objętość to 5 centymetrów sześciennych, dlatego że masa roztworu to jest gram podzielić na gram na centymetr sześcienny. Gramy się skrócą, zostaje nam centymetr sześcienny. Na końcu zadania zapisujemy słowną odpowiedź. Zadanie. W 200 gramach roztworu znajduje się 6 gram azotanu 5 potasu. Oblicz stężenie procentowe roztworu. Zaznaczam sobie, że pytają mnie w zadaniu o stężenie procentowe. Zapisuję sobie wzór, że stężenie procentowe to masa substancji przez masę roztworu razy 100%, ponieważ stężenie procentowe podajemy wynik w procentach. Masę roztworu nam podali 200 gram, masę substancji to 6 gram. Wszystkie dane mam, mogę podstawić do wzoru, że jest to 6 przez 200 razy 100%, czyli stężenie procentowe to 3%. Na końcu zapisuję słowną odpowiedź do zadania.
Zadanie. W 360 gramach wody rozpuszczono 40 gram soli kuchennej. Oblicz stężenie procentowe roztworu. Zapisuję wzór na stężenie procentowe. Zaznaczam sobie, że pytają mnie w tym zadaniu o stężenie procentowe. Wiem, że masa roztworu to masa substancji plus masa wody. Podali nam masę wody 360 gram, masę substancji 40 gram. Czyli, żeby obliczyć masę roztworu, sumuję 360 plus 40 to 400 gram. Już teraz mam podaną masę substancji i masę roztworu, czyli to, co potrzebuję do obliczenia stężenia procentowego. Podstawiam do wzoru 40 przez 400 razy 100% to się równa 10%. I zapisuję słowną odpowiedź do zadania. Zadanie. Do wody wsypano 30 gram cukru i otrzymano 300 gram roztworu. Oblicz stężenie procentowe. Od razu sobie zaznaczam, że proszę mnie o stężenie procentowe otrzymanego roztworu. Wzór ogólny, jak wygląda na stężenie procentowe i dane z zadania. 30 gram cukru. Cukier to moja masa substancji, dlatego masa substancji to 30 gram. Otrzymano 300 gram roztworu, stąd masa roztworu 300 gram. Wszystko mam podane, mogę podstawić do wzoru. 30 przez 300 razy 100% równa się 10%. I na końcu zapisujemy słowną odpowiedź do zadania. Kolejne zadanie. W 2 decymetrach sześciennych roztworu znajduje się 0,5 mola wodorotlenku litu. Oblicz stężenie molowe tego roztworu. Zaznaczam sobie w treści, że proszę mnie o stężenie molowe. Napisałam wzór, jaki jest na stężenie molowe, czyli C mol to N przez V, wyrażone w molach na decymetr sześcienny. Mamy podane V, czyli 2 decymetry sześcienne, liczba moli N, 0,5 mola. Podstawiam wszystko do wzoru. C mol to się równa 0,5 przez 2, czyli to jest 0,25 mola na decymetr sześcienny. Ostatnią rzeczą, którą musimy zrobić, to zapisanie słownej odpowiedzi do zadania. Zadanie: oblicz, jaka masa wodorotlenku sodu znajduje się w 0,2-molowym roztworze o objętości 0,4 decymetry sześcienne. Zapisuję wzór ogólny na stężenie molowe. Podali nam w zadaniu, że jest to 0,2 molowy roztwór. To oznacza, że stężenie, jeżeli mamy 0,2 molowy roztwór, to znaczy, że stężenie molowe wynosi 0,2 mol na decymetr sześcienny. Objętość to 0,4 decymetra sześciennego. Przekształcam wzór.
C mol to jest N przez V. Chcę obliczyć N, więc wymnażam razy V. C mol razy V równa się N. Stąd mogę wyliczyć liczbę moli. N to się równa, podstawiam do wzoru, czyli 0,2 razy 0,4 to jest 0,08 mol. Co robię dalej? Mam obliczyć masę wodorotlenku sodu. Muszę wiedzieć, że wzór wodorotlenku sodu to NaOH. Wyliczam jego masę molową odczytaną z układu okresowego. To znaczy 23 plus 16 plus 1 i to się równa 40 gram na mol, czyli 1 mol NaOH to 40 gram, a wyliczone 0,08 mol to nasza szukana masa wodorotlenku sodu. Mnożę to na krzyż. 0,08 razy 40 przez 1 i wychodzi masa 3,2 gramy. Na końcu zapisuję słowną odpowiedź do zadania. Jeżeli któreś zadanie jest dla Ciebie nadal niejasne, pamiętaj, że możesz skonsultować się z nami w każdej chwili.